W ostatnich 4 latach realizowaliśmy projekt dofinansowany z programu Interreg Poznać i zrozumieć pamięć w imię przeszłości. Moim ulubionym momentem czy momentami podczas trwania projektu były spotkania z młodzieżą.
Wir haben mit Schülerinnen und Schülern aus Görlitz und Zgorzelec in den Schulen gearbeitet, aber auch hier vor Ort in der Gedenkstätte Stalag 8a, wo sie sich treffen konnten, sich kennenlernen konnten und dann eben gemeinsam an diesen Themen gearbeitet haben.
Podczas tych spotkań dochodziło do wymiany doświadczeń, spostrzeżeń, wymiany umiejętności językowych, anegdotek i właśnie obserwując, jak młodzież zachowuje się wobec siebie, było to, co mnie najbardziej cieszyło.
Głównymi celami projektu było stworzenie transgranicznej sieci działań edukacyjnych na rzecz pamięci o wybranych miejscach, wokół których prowadzona była działalność w ramach tego projektu. Również oczywiście podniesienie kompetencji wielokulturowych, interkulturalnych, jak i językowych mieszkańców, uczniów i dorosłych po obydwu stronach. Wymiana myśli pedagogicznej i dydaktycznej odnośnie sensu, roli, wagi edukacji pozaszkolnej, jak również kształtowanie tożsamości regionalnej i postaw obywatelskich uczniów pracujących w projekcie. Fundacja i Meetingpoint są w posiadaniu dosyć sporej ilości materiałów archiwalnych dotyczących byłych jeńców, jak również gromadzonych w wyniku innych też projektów, artefaktów znajdowanych tutaj na terenie byłego obozu. Te materiały, które znajdują się tutaj na terenie Europejskiego Centrum, zostały zarchiwizowane, zdigitalizowane i opisane. Również przeprowadzono badania archeologiczne, nieinwazyjne części byłego stalagu, które zostały również opracowane. Więc można powiedzieć, że spektrum działań było bardzo szerokie, od natury badawczo-naukowej, poprzez archiwum, badania nieinwazyjne, poprzez działalność edukacyjną i działalność wydawniczą.
Der Meetingpoint war maßgeblich daran beteiligt, einen Multimedia-Guide zu gestalten und zu produzieren, zusammen mit dem IBZ Marienthal, unserem Partner im Projekt. Der Multimedia Guide führt unsere Gäste durch die Gedenkstätte. Dadurch ist es eben möglich für Besucherinnen und Besucher, den Ort auch selbstständig zu besichtigen.
Die Gedenkstätte Stalag 8a hat ein Bildungsangebot für Schülerinnen und Schüler und Jugendgruppen herausgegeben. Dort kann man eben auch von einer eineinhalbstündigen Führung bis zu einem 3-Stunden-Workshop, aber auch zum Beispiel ganztägige Programme bei uns buchen. Das Bildungsangebot wird umrahmt von einer weiteren Publikation, die im Rahmen dieses Projektes erschienen ist. Es ist unser didaktischer Guide, der Lehrerinnen und Lehrern helfen soll bei der Vorbereitung eines Gedenkstättenbesuches bei uns. Der Guide ist erhältlich in 4 Sprachen, auf Deutsch, Polnisch, Englisch und Tschechisch und bietet somit allen Besucherinnen und Besuchern aus dem Grenzraum die Möglichkeit, sich in der Schule vorzubereiten.
Projekt Interreg umożliwił nam pogłębienie współpracy między dwoma szkołami ze Zgorzelca i jednej z Görlitz, ale mamy nadzieję, że to był tylko dobry początek nie tylko dalszej współpracy z tymi szkołami, ale też rozwinięcia tej współpracy na szerszą skalę i zaproszenia do odwiedzenia miejsca pamięci Stalag 8A innych szkół ze Zgorzelca, z Görlitz, ale także z całego regionu.